Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dumhz i zapraszam was na kolejny materiał z serii omówienia gier, w którym tym razem przybliżymy sobie nieco bardziej nadchodzącą, chyba najgłośniejszą premierę tego roku, a chodzi mi oczywiście o grę Gothic Remake. I na początku informacyjnie ode mnie, że podzielimy sobie ten film na kilka innych rozdziałów niż dotychczas to robiłem w omówieniach gier, a mianowicie kolejno poruszymy sobie kwestie związane z premierą, krótkie informacje o grze, krótko o fabule oraz mechanice gry, później przejdziemy sobie do spraw technicznych, nowości czy też ciekawostek z samej gry, gdzie tutaj nieco bardziej się rozgadam. I na koniec przybliżymy sobie grafiki, zdjęcia modeli broni i też różnych lokacji i tak dalej. I dopowiem, że materiał, moi drodzy, nie stanowi też pełnych informacji odnośnie tej premiery. Na pewno wiele kwestii z mojej strony będzie tutaj niedopowiedzianych, pominiętych, poniekąd celowo, bo chciałbym was też zaangażować, e, troszeczkę, abyście w komentarzach pisali swoje dodatkowe informacje na temat Gothica, co jeszcze ma w nim się nowego pojawić, czy też po prostu wymienić się spostrzeżeniami co do samej gry. Jeżeli chcielibyście więcej usłyszeć na temat Gothica, czy też obejrzeć kilka let's playów ze starszych części Gothica, to zapraszam was na kanał Korkusa, który ma potężną wiedzę na temat tej gry i myślę, że na pytania, które ja nie byłbym w stanie odpowiedzieć, on na pewno da radę, tak jak było to w przypadku chociażby podcastu, który nagrywaliśmy początkiem roku. Link do niego wrzucam wam w opisie. Także moi drodzy, Gothic Remake, premiera tego tytułu zapowiedziana jest oczywiście na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Z tego co wiemy z mniej lub bardziej potwierdzonych informacji, to fakt, że pojawi się ona w drugiej połowie tego roku, aniżeli wcześniej. I premiera samej gry odbędzie się na pecety oraz konsole nowej generacji, czyli P S pięć oraz Xbox Series X, czyli też tym samym pomijamy stety czy też niestety konsole starszej generacji. Moi drodzy, króciutko jeżeli chodzi o podstawowe informacje co do samej gry. Gothic Remake, jak sama nazwa wskazuje, jest to remake kultowej gry R P G z dwa tysiące pierwszego roku, opracowany na zlecenie firmy T H Q Nordic przez należące do niej Barcelona Studio oraz Alkima Interactive. Nowy Gothic na tle pierwowzoru wyróżniać się będzie przede wszystkim za sprawą całkowicie przebudowanej oprawy graficznej oraz mechaniki gry.
Jeżeli chodzi o samą fabułę Gothica, no to tutaj króciutko, żeby się za bardzo nie rozgadać, Gothic zabiera nas do fantastycznego królestwa Myrtany, którego władca utworzył na wyspie Khorinis kolonię karną. Wysłani tam skazańcy muszą ciężko pracować przy wydobyciu rudy w tak zwanej Górniczej Dolinie. By uniemożliwić więźniom ucieczkę, magowie stworzyli barierę przenikalną jedynie z zewnątrz, jednak zaklęcie wymknęło się spod kontroli, przez co ostatecznie kopuła otoczyła cały obszar Górniczej Doliny, gdzie uwięziono wówczas zarówno skazańców, pilnujących ich strażników, jak i samych wrogów oraz czające się w krainie zło. Gracze wcielają się w natomiast w bezimiennego więźnia, który dopiero co trafił do kolonii i wkrótce okazuje się stworzony do znacznie większych czynów niż sama praca w kopalni. Jeżeli chodzi o mechanikę, czy też króciutko o gameplayu samego Gothica, no to tutaj akcję ukazano z perspektywy trzeciej osoby. Autorzy oddają nam do dyspozycji niezbyt rozległy otwarty świat, w którym znajdziemy między innymi obozy założone przez kopaczy rudy, kopalnie, wioskę orków oraz liczne ruiny. Opowiedziana historia jest w pewnym stopniu nieliniowa, więc to warto zaznaczyć w tej grze, bo gracz może zdecydować, do której frakcji się finalnie przyłączy, co ma wpływ na dalszy przebieg fabuły. I podczas trwania samej fabuły, oprócz zadań popychających opowieść do przodu, na realizację czekają nas rozmaite misje poboczne. Świat gry nie jest bezpiecznym miejscem, to warto tutaj zaznaczyć, bo oprócz wrogo nastawionych do nas skazańców, zagrożenie stanowią liczne potwory i tutaj początkowo mierzymy się co prawda głównie z przedstawicielami tutejszej fauny, czyli na przykład wilki, wielkie chrząszcze, ścierwojady, ale z czasem stawiamy czoła coraz to bardziej silniejszym oponentom pokroju szkieletów, orków i demonów. Starcia są dynamiczne, a w ich trakcie możemy zrobić użytek zarówno z broni białej, czyli na przykład miecze jednoręczne, dwuręczne, topory, młoty oraz broni dystansowej, takiej jak kusze czy też łuki, jak i z magii ofensywnej oraz defensywnej. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, moi drodzy, no to tutaj nieco bardziej się rozgadam. Mianowicie na samym początku tytuł pierwotnie miał działać na silniku Unreal Engine cztery, natomiast na chwilę obecną twórcy przepisali całkowicie kod na Unreal Engine pięć, także grafika ma być całkowicie przebudowana i naprawdę na wysokim poziomie.
Od razu wspomnę też, że gra ma być w pełni w polskim języku, czyli napisy, interfejs, dubbing, wszystko jak przystało już na Gothica będziemy mieli w polskiej wersji językowej. Tutaj jako ciekawostkę mogę wspomnieć, że podczas wywiadu dyrektora biznesowego T H Q Nordic z kierownikiem z kolei studia Alkima Interactive mogliśmy się dowiedzieć, że nad remake'iem pracuje tylko lub aż, zależy jak na to spojrzeć, czterdzieści pięć osób. Czy to dużo, czy mało? Ja osobiście, gdyby mnie ktoś zapytał, jak sądzę, ile osób może pracować nad tą grą, to powiedziałbym, że raczej liczylibyśmy liczbę osób w setkach, niżeli w dziesiątkach. No ale jakby się nad tym zastanowić, no to na chwilę obecną są gry wydawane przez dwuosobowe studia, które <laughs> wyglądają naprawdę dobrze, więc przy tym czterdzieści pięć osób to bardzo dużo. Warto wspomnieć też, że w wywiadzie dopowiedziane było, że poza stałą kadrą pracowników jest też kilku partnerów zewnętrznych, którzy pracują dla nich i realizują określone zlecenia, także to być może jest powód, dla którego zespół liczy taką ilość osób, a nie inną. I co do kwestii technicznych warto wspomnieć także o tym, że twórcy przywiązują naprawdę dużą wagę do jakości animacji, a zwłaszcza systemu poruszania się gracza. I tutaj w tym celu, moi drodzy, pozwolę sobie wręcz zacytować wypowiedź właśnie dyrektora biznesowego T H Q Nordic, jak on odniósł się do tych kwestii animacji. Stosujemy technologię Motion Magic. Oznacza to, że nie rejestrujemy pojedynczych ruchów za pomocą Motion Capture, tylko robimy dwudziesto-trzydziestominutową sesję animacji i mówimy modelowi: ruszaj się tak naturalnie, jak tylko potrafisz. Następnie bierzemy poszczególne sekwencje i dzielimy je na zdefiniowane kategorie. W kolejnym kroku wkracza algorytm, który decyduje, które przejście animacji najlepiej pasuje, dzięki czemu możemy tworzyć znacznie bardziej naturalne zestawy animacji. Jest to bardzo trudne, ponieważ wymaga wielu powtórzeń i zaprząta nam głowę już od roku. System A I to kolejny punkt. Przebudowaliśmy go w ciągu ostatniego półtora roku tak, aby uczynić go wolnym od błędów i zapewnić naszym projektantom odpowiednie możliwości konfiguracji. Także jak widać, jest to remake, ale taki pełnoprawny remake, gdzie gra w pewnych momentach jest robiona zupełnie od nowa, co naprawdę mam nadzieję przyniesie genialne efekty. Także moi drodzy, ja osobiście zgadzam się z tym, co właśnie wspomniał dyrektor biznesowy T H Q Nordic, że jest to pełnoprawny remake, bo myślę, że tworzenie pewnych rzeczy zupełnie od nowa jest właśnie definicją tego pełnoprawnego remake'u, a nie tylko dodanie nowych modeli albo nie wiem, przepisanie jeden do jeden gry ze starego na nowy silnik i wypuszczenie tej gry za kwotę blisko trzystu złotych.
Także moi drodzy, przejdziemy sobie teraz do nowości, czy też ciekawostek. Tutaj może to brzmieć troszeczkę chaotycznie, tak jakbyśmy skakali z tematu do tematu, ale mam nadzieję, że damy radę to jakoś ogarnąć i będzie to brzmiało dosyć spójnie. Mianowicie, moi drodzy, kwestia, którą na pewno warto poruszyć, jest kwestia związana z areną, która będzie wręcz żyła, więc coś, czego nie mieliśmy w pierwowzorze, na arenie będą walki, będą zakłady, coś, czego graczom na pewno brakowało i było wiele modyfikacji na tą arenę w poprzednich częściach Gothica, aby ona właśnie bardziej żyła, działo się tam więcej rzeczy. Natomiast wiadomo, nigdy nie będzie to tak dobrze wyglądało, nawet z modami, tak jakby to zrobili twórcy właśnie od zera, tak jak jest to w przypadku tego remake'u. Będą też, moi drodzy, nowe dialogi, które zostały zaprezentowane podczas zamkniętej bety, na której jeden, tak jak wyczytałem z niemieckich dziennikarzy, miał okazję być. I przykładem tego jest scena, w której gracz spotyka na swojej drodze Kirgo, który zajmuje się oczyszczeniem drogi z przełęczy i tutaj dialog nie pochodzi z pierwszego Gothica, a jest napisany zupełnie od nowa, gdzie Kirko odnosi się do świata znanego z drugiej i trzeciej odsłony. Mówi, że pochodzi z Warantu, wspomina także Khorinis oraz znaną z drugiej części Gothica postać Rosji, która występowała w piątym rozdziale wspomnianego wcześniej Gothica. Także moi drodzy, to jest właśnie ta kwestia odnośnie tego pełnoprawnego remake'u, o którym mówiłem chwilkę temu. Nie jest tak, że te dialogi zostały przepisane jeden do jeden przez twórców, albo nie wiem, że dubbing został dodany zupełnie nowy, tylko dodawane są też właśnie zupełnie nowe dialogi, których nie było w ogóle wcześniej w tym jakby pierwowzorze Gothica. Naprawdę świetna sprawa, jestem ciekawy, jak to finalnie wyjdzie, no i finalnie jakie nowe dialogi zostaną dodane, no bo tutaj za bardzo szczegółów jeszcze też nie mamy. I tutaj, moi drodzy, warto też wspomnieć, jak jesteśmy w temacie dialogów, że w anglojęzycznej wersji Gothic Remake mieszkańcy poszczególnych obozów będą mówili z różnymi akcentami. Wśród tych na przykład ze starego obozu ma dominować taka wschodnio-londyńska gwara, ale na przykład Diego będzie miał inny akcent. To jest, myślę, genialny zabieg, który gdyby był w polskiej wersji językowej, to naprawdę wyglądałoby to genialnie, czego raczej no nie będzie. No ale sam fakt, że mamy to chociażby w angielskiej wersji, na pewno jest dużym plusem. Idąc dalej, moi drodzy, warto wspomnieć, że ogółem świat gry ma być większy, ma być większy o ponad aż dwadzieścia do trzydziestu procent w stosunku do pierwowzoru, a sama fabuła, co jest też ciekawostką, twórcy planują pewne zmiany w głównym wątku w stosunku do pierwszej części, które mają głównie dotyczyć czwartego rozdziału, czyli rozdziału dość istotnego, w którym po raz pierwszy spotykamy nekromantę Xardasa, dowiadujemy się prawdy o śniącym, a stary obóz napada na kopalnię nowego obozu I od teraz jego członkowie są do nas bardziej wrogo nastawieni. Gra zaoferuje nowe zadania charakterystyczne dla każdego obozu. Przykładowo, aby dołączyć do nowego obozu, będziemy musieli napaść na karawanę starego obozu. Taki zabieg podkreśla wrogość właśnie pomiędzy tymi obozami. Z takich ciekawostek, które udało mi się jeszcze wyczytać, to jest fajna sprawa, że N P C-ci będą kryć się przed deszczem i szukać na przykład zadaszenia. To jest ciekawa sprawa, że faktycznie ta gra ma żyć, ma być nie taka prosta, liniowa bym powiedział właśnie, tylko właśnie takie losowe wydarzenia, takie jak chociażby pogoda, mają wpływać na to, co dzieje się dookoła. Jeżeli chodzi o Gothica w wersji konsolowej, czyli dla P S pięć oraz Xbox Series X, warto wspomnieć, że szybki wybór przedmiotów będzie oparty na kołowym menu dostosowanym pod pady. Tutaj raczej właśnie jest to informacja bardziej dla graczy konsolowych, ale warto wspomnieć, że będzie to, e, usprawnione, bo czytałem wiele zapytań od graczy właśnie w jaki sposób miałoby być to rozwiązane. No to już właśnie mamy odpowiedź. Idziemy dalej, moi drodzy. W nowej wersji gry pojawi się więcej możliwości w zakresie zwiedzania świata, jak na przykład funkcja wspinania się po ścianach, której w oryginale w ogóle nie było. Twórcy jednocześnie rozbudują świat, abyśmy mieli gdzie skorzystać z nowych opcji. Usprawnieniu ulegnie także system craftingu, który pozwoli na wytwarzanie o wiele większej liczby przedmiotów i broni. Bezimienny wraz z rozwojem umiejętności otrzyma także lepsze animacje, na przykład bardziej zaawansowane postawy w walce. Idąc dalej, moi drodzy, w grze stary obóz będzie wyglądał dokładnie tak jak na zwiastunie i co więcej, wszystkie sceny, które w nim widzieliśmy, będą mogły wydarzyć się na żywo, lecz w innej, dosłownie losowej kolejności. Więc to jest to samo, co wspomniałem wcześniej, że ta gra będzie wręcz żyła właśnie swoim życiem. Dodatkowo umiejętności łowieckie zostaną mocno rozbudowane względem oryginału, gdyż mają one stanowić podstawę przetrwania w dziczy. Dlatego też na placu wymian, który dziennikarze mieli okazję zobaczyć w demie, pojawiło się nowe ognisko, przy którym gracze w domyśle przygotują swoje właśnie pierwsze posiłki. Także moi drodzy, przejdziemy sobie teraz do kilku zdjęć oraz grafik, które przedstawią nam nieco bardziej modele postaci, bohaterów, kilka też różnych lokacji, które mieliśmy okazję widzieć w zwiastunach, czy też w trailerach, e, Gothica i na końcu też omówimy sobie bestie i modele broni, które już mieliśmy okazję poznać. Także moi drodzy, idąc od początku, mamy postać Gomeza, którą widzieliśmy w, można powiedzieć, pierwszych zwiastunach Gothica Remake. Dalej mamy bramę przy placu wymian, która prezentuje się naprawdę genialnie. W ogóle sama oprawa taka graficzna, ilość cieni, shaderów, no wszystko moim zdaniem spina się to w jedną całość. Dalej mamy magazyn, który nie jest może w mega dużej jakości, jeżeli chodzi o tą grafikę, ale mniej więcej możemy dojrzeć, jak ten magazyn wygląda.
Dalej mamy postać Diego, który jest naprawdę też genialnie odwzorowany. Podobno w ogóle, co ciekawostka, modele w ogóle twarzy postaci e, pojawiających się w Gothicu mają być tak zrealizowane, że każda postać, każda twarz raczej ma być zupełnie inna. To jest ciekawe, bo naprawdę N P C-ów będzie tam od groma, e, przy czym jak każda twarz ma być zupełnie inna, no ja nie wiem, jak oni to w ogóle są w stanie zrobić, ale no zapowiada się to naprawdę genialnie. Dalej mamy Draxa i walkę ze ścierwojadem, więc możemy zobaczyć jakby model postaci w, mm, w takiej postawie, bym powiedział, bojowej, jak to wygląda finalnie. Dalej mamy widok z płaskowyżu nad opuszczoną kopalnią. Też wygląda to naprawdę świetnie. Później przechodzimy sobie, co my tu mamy dalej. Droga z przełęczy, która no też wygląda świetnie. Dalej mamy wspomnianą już wcześniej bramę przy placu wymian, to raz jeszcze z takiej, bym powiedział, e, innej grafiki. No i przechodząc do lokacji, tutaj już mamy okazję e, widzieć chociażby stary obóz, który, no to co mówiłem chyba na początku filmu, wygląda naprawdę genialnie i tutaj ta cała akcja, ci N P C-towie, no to wszystko ma żyć i tutaj mają pojawiać się właśnie te takie losowe wydarzenia, które będziemy mogli oglądać na żywo. Co do oglądania na żywo różnych rzeczy, mamy arenę, postać, a raczej miejsce, w którym różne postacie będą toczyły walki, będą zakłady, no arena będzie żyła, więc to już sobie omówiliśmy wcześniej. Dalej mamy plac targowy, gdzie tutaj też naprawdę wiele rzeczy ma się dziać, takich bym powiedział bardziej losowych, e, które no, nie powinny się jakoś e, powtarzać. Wiadomo, no pewnie od czasu do czasu e, różne zdarzenia się tam powtórzą, natomiast i tak myślę będzie to wyglądało dobrze. Co mamy dalej? Kuźnię. Kuźnia też wygląda naprawdę fenomenalnie i tak naprawdę to chyba byłoby na tyle z tych grafik, które przygotowałem, jeżeli chodzi o e, lokacje. A dalej przejdziemy sobie do potworów, czy też ogółem bestii, które pojawią się w Gothicu Remake. Tutaj przyznam szczerze, polecę troszeczkę na freestylu, że tak to nazwę, nie mam przygotowanego jakiegoś scenariusza, e, żeby to brzmiało dosyć składnie, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Więc co, mamy postać e, kretoszczura. No genialnie to wygląda. W ogóle na przodzie te siekacze, które jakby pozwalają mu się yy, w myśl tych siekaczy przebić przez jakieś najtwardsze pancerze. No genialnie to wygląda. Dalej mamy krwiopijce, nasze owady żerujące na brzegach zbiorników. Też genialnie to wygląda, w ogóle te skrzydła z tym żądłem w ogóle. Tak yy, jest spasowany ten model postaci, że no brakuje słów. Dalej mamy ścierwojady, czyli takie bym powiedział przerośnięte kurczaki z taką czaszką jakiegoś dinozaura, która ma dziury w oczodołach. No naprawdę wygląda świetnie.
Dalej mamy goblinów. Mm, tutaj idealnie Korkus to opisał w naszym podcaście, który nagrywaliśmy z początkiem roku, że te gobliny są troszeczkę w stylu takiego Baldur's Gate'a, ale mimo wszystko gdzieś tam mają ten swój styl, swój klimat, więc myślę, że też na duży plus. Dalej mamy pełzacza. Też naprawdę świetnie wygląda, taki właśnie typowy wielki robal, który gdzieś tam występuje w tych jaskiniach i kopalniach, takich zwykle zaciemnionych miejscach. Świetnie wygląda, te odnóża w ogóle są tak zrobione, że no wygląda bardzo realistycznie w ogóle na swój sposób, tak? Jakby graficznie no nie ma porównania, jeżeli chodzi o pierwowzór e, Gothica. Dalej mamy Harpię, jedna z postaci, która chyba mnie najbardziej e, urzekła, jak, w jaki sposób ona jest zrobiona, jeżeli chodzi o e, skrzydła, o te szpony i, i, i pazury, no taka typowa latająca kobieta, która gdzieś tam zamieszku-, zamieszkuje wysoko położone tereny, no genialnie to wygląda. Chrząszczyk, no memiczna postać, postać, raczej model e, bestii, potwora, który pojawia się w Gothicu, plus dziesięć punktów e, doświadczenia. To najbardziej opisuje tego chrząszczyka. Szkielet mag wraz ze szkieletami wojowników, które gdzieś tam bronią tych pradawnych świątyń i grobowców. Naprawdę wygląda to fenomenalnie. Błotny wąż, który też naprawdę jest jedną z najbardziej takich, moim zdaniem przynajmniej, modeli, które mi się podobają. Genialnie to wygląda, te takie trzy jakby, jakby to opisać, macki tego błotnego węża. No świetnie wyglądają. E, Ognisty jaszczur, który został niedawno pokazany z tego co wiem, jeżeli chodzi o modele tych potworów. Też wygląda świetnie jeszcze z tym ziejącym ogniem. No jestem ciekawy, jak to finalnie będzie w grze wyglądać. No i ostatni, demon ognia, osobisty obrońca Xardasa. No tutaj to naprawdę chyba nie mam słów. Naprawdę wygląda to świetnie. Oczywiście tutaj warto zaznaczyć, że przedstawione te potwory to są takie, bym powiedział, no wstępne wersje, tak? Ta wy-, ten wygląd, charakterystyka u każdego z nich jeszcze może ulec zmianie w finalnej premierze. Natomiast jak na ten moment zapowiada się to wybitnie, no nic tylko czekać, zagrać i zobaczyć to w cudzysłowie na żywo podczas samej rozgrywki. Także co, moi drodzy, przechodzimy sobie dalej już tak naprawdę ku końcu materiału. Przedstawimy sobie modele, takie grafiki koncepcyjne, jeżeli chodzi o bronię, głównie broń białą w Gothicu Remake. E, oczywiście tak jak w przypadku modeli e, bestii, potworów, to wszystko też może ulec zmianie na finalnej premierze, natomiast wstępnie możemy sobie przynajmniej to przybliżyć. Więc tak, mamy zwykły toporek, no najzwyklejszy toporek, jaki może istnieć. Dalej mamy łuk gromowładny, Kolejno mamy miecz rzeźnika, prawdopodobnie rzeźnika, przynajmniej to e, są takie domysły, jak wyczytałem też na e, internetach, że tak powiem. Później mamy nowy model broni, taki miecz, e, którego nie mieliśmy okazji widzieć w poprzednich częściach Gothica. E, miecz Kaloma. Co my mamy dalej? E, gruchotacz. Przynajmniej tak wyczytałem, że prawdopodobnie będzie to gruchotacz. E, no i na końcu, tutaj chyba wątpliwości nie ma, to musi być żelazna maczuga, która naprawdę też wygląda e, świetnie. W ogóle te modele broni prezentują się no adekwatnie jakby do obecnych standardów, jeżeli chodzi o produkcję gier. Także moi drodzy, w tym materiale to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Standardowo w opisie filmu wrzucam wam rozkład jazdy na ten film z rozdziałami, gdzie jeżeli interesuje was konkretna kwestia dotycząca Gothica, to możecie sobie przeskoczyć do odpowiedniego momentu materiału. Natomiast mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego filmu i wam się finalnie materiał spodobał. Tak jak wspomniałem na początku, materiał generalnie nie stanowi pełnych informacji, e, pełnych jakichś, nie wiem, ciekawostek, nowości, jeżeli chodzi o Gothica. Dlatego odsyłam was teraz do komentarzy. Jeżeli macie jakieś dodatkowe kwestie, coś chcielibyście dopowiedzieć, czy może też sprostować, wyprowadzić mnie z błędu, no bo też mogło mi się zdarzyć, no to dajcie znać o tym w komentarzu. E, mam nadzieję, że druga część nie wyszła zbytnio chaotycznie, bo nagrywałem ją w cudzysłowie tak e, od buta, bez wcześniejszego przygotowania. Po prostu razem z wami spoglądałem sobie na te grafiki i je komentowałem, no takie jakie są gdzieś tam moje odczucia z tym związane. Także moi drodzy, łapka w górę, jeżeli materiał wam się spodobał, mile widziana. Słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i do następnego.